Witajcie w powtórce nowym typem 57 na mapce autostrada w losowaniu na swoje ósme tiery. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś ciekawego, bo patrząc po wynikach końcowych mogło się tutaj coś dziać, ale nie chcę wam tutaj na razie nic spoilerować. Jest to pojazd, który w wersji podstawowej bez żadnych bonusów i tak dalej ma 1900 DPM-u. Penetrację tutaj na zwykłym mamy 225, walimy po 360, na goldzie mamy 252 peny, także nie ma tutaj tragedii przeładowania. Oczywiście wszystko tutaj w wersji bez żadnego wyposażenia, na przykład racji. Przeładowanie 11 sekund, także no myślę, że nie jest jakieś najlepsze, ale tragedii też nie ma. Jeździmy 35 na godzinę. Tutaj mam wrażenie, że bohater gra na turbo. I obstawiam, że gra też na wzmocnieniu. Tak mi się chyba wydaje. Chociaż no może grać na wzmocnieniu. Jeździmy całkiem fajnie, 35 na godzinę, moc na tonę znośna, ale jednak mogło być dużo lepiej. Tutaj mamy tylko 14 koni. I od razu na sam start widzę, ciśniemy troszkę do przodu. Co do pancerza tego pojazdu, <clears throat> boczki mamy miękkie. Co on tutaj zrobił? Czemu się tak wychylił? Jakby tam od BZ-y zebrał, to by go na pewno zabolało. Do side scraba się raczej za bardzo ten pojazd nie nadaje, ma te trochę takie miększe policzki. Ale jedno jest pewne, ma dość dobry pancerz na górnej płycie. Jeśli on jest nad wami, to wejdzie wam tylko chyba pod wieżę, bo i garnka nie będzie widać. Także no tutaj trzeba dosyć uważać. Kątowanie oczywiście takie delikatne, jak najbardziej wskazane, żeby zmusić przeciwnika do oddania kiepskiego strzału albo coś w tym stylu, ale na przykład tu jak ten gościu no za bardzo trochę pokazuje jednak tą dolną płytę i się może, że tak powiem, na tym przejechać. W mieście sytuacja wygląda niezbyt kolorowo. Zobaczcie, jak nasza drużyna tam w tej dolinie odważnie sobie stanęła i chyba za chwilę zostanie dosyć mocno pokarana. Tutaj BZ-kę raczej, no właśnie, skończymy. Na szczęście dla naszego bohatera to już 1100 nastrzelane. Co ciekawe, ósemka ma lepszy pancerz, na swoje tiery oczywiście, niż na przykład taka dziewiątka czy dziesiątka. To jest dla mnie no trochę dziwne, bo to jednak dycha powinna mieć ten dobry pancerz na przykład na kadłubie, ale wtedy mogłoby być moim zdaniem nawet troszkę za mocna. Mamy też tutaj oczywiście hydropneumatyczne zawieszenie i co najważniejsze, mamy ten tryb snajperski, jeśli po prostu poświęcimy nasz DPM, to mamy ten tryb snajperski. Po prostu, żeby lepiej skupiać, musimy przez chwilę, tak powiem, trzymać pocisk w naszej, tak jakby, lufie na dłużej. Ale nie zawsze to, widzicie, pomaga. Mechanika raczej z tych ciekawych i jak tylko sobie wbiję lepszą załogę na premce, którą swoją drogą muszę kupić, to pewnie zrobię sobie tą linię, bo jednak japońskie ciężkie się mogą przydać. Ale tutaj i straszny błąd popełnił, w gąsienicę na pewno wejdzie. Mamy dużą stratę trzech maszyn i prawie 5000 HP. Nie wiemy oczywiście, jak wygląda sytuacja na drugiej flance, ale tutaj zajęliśmy dosyć dobrą pozycję do gry na wieżę, którą swoją drogą mamy dosyć twardą. Jeszcze chyba zasłaniamy lekko, tak, zasłaniamy tym wrakiem nasz garnek, więc jest w ogóle jeszcze lepiej. Pchamy cały czas do przodu, żeby w razie co mieć jakąś drogę ucieczki. No i tu chyba w dolną płytę, jednak nie w dolną, ale siadło, przybiliśmy chłopa. No z golda to z golda, ale chyba z golda to był strzał, ciężko powiedzieć. W mieście sytuacja staje się troszkę lepiej wyrównana, ale dalej nie jest kolorowo. Tutaj bohater może szukać przestrzału pomiędzy właśnie tymi wrakami. No tak jak się właśnie teraz dzieje, podpalenie w T103. Tutaj użył gaśnicy i to dobry refleks ma typek. To raczej nie była gaśnica automatyczna. Tutaj WZ jedzie bardzo na samobuja. A nam przydałoby się znaleźć jej dolną płytę i ją skończyć. Na szczęście kończymy. T103 raczej na dwa strzały. Może nam polosuje, ale no zobaczymy po prostu. Ona już i tak ucieka. Wyciąga nas chyba pod RHM-a. Tu się nic nie dzieje. Jeszcze Buraska jedzie tutaj ze wsparciem dla niego. Oj, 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 tak jak myślałem, na dwa strzały. No raczej by nam nie polosowało, ale to jeszcze tylko chwilka. Zobaczymy tu do wsparcia będzie miał jak nic Buraskę, jechała bardzo agresywnie w tą pozycję. Na środku jeszcze STA. Na szczęście nasza Buraska pomaga nam z T103. My ładujemy HEK. Pytanie na ST1 czy na Buraskę, ale w sumie raczej bez znaczenia, powinno wejść i w to, i w to. Przy odrobinie szczęścia. Tutaj niefortunne zderzenie się z budynkiem. My chyba zmarkowaliśmy Burasce, że jedziemy w trochę inną pozycję. Teraz będziemy próbowali chyba ją zajechać od pleców albo gdzieś jej tutaj szukamy. Sytuacja no niezbyt ciekawa.
3 na 6. Może to wyglądać niezbyt dobrze, ale tutaj jeszcze nam czas pokaże. Zobaczcie, mamy buraskę, jesteśmy do niej bokiem. Ona nam teraz może wpuścić dwa pociski, próbujemy się kontować. Na szczęście coś tam się udało. I teraz STA jeszcze od boku. Tutaj nasza drużyna za bardzo nas niestety nie wspiera. Ładujemy HEK na buraskę. To jest bardzo dobra decyzja. Tylko że ten gracz gra raczej dosyć zachowawczo. Mamy 4700 nastrzelane, także jeszcze trochę amunicji tutaj zostało do wykorzystania. Jeden strzał, kolejne podpalenie tutaj. Bohater ma naprawdę dużo szczęścia. Jeszcze ta buraska się prawdopodobnie spali, tak jest. No, szczęścia tutaj mieliśmy naprawdę dużo. Czy ten pojazd ma na takie dobre działo, że tak ładnie niszczy moduły, czy po prostu buraska miała dużo pecha? I zresztą nie tylko buraska. Pytanie, co jest w kapie? <clears throat> My raczej tego RHM na plecach. Dobrze, że ładujemy HEK, ale tutaj raczej... Ajajaj, RHM ładnie tutaj pokarał. Ciekawe, czy jeszcze raz podpalimy sobie. Musimy dobrze przycelować. 480. Mogło być troszkę lepiej. RHM jest jeszcze na dwa strzały z HE-czków. My się lekko kontujemy. Szukamy tutaj przestrzału. Pytanie, czy się uda. On się odbił. Możemy teraz pojechać na agresywnie. On dużo dłużej będzie ładował tym działem niż my. Jesteśmy dla niego na dwa strzały, więc powinniśmy zaryzykować. Pytanie tylko, czy Burasce uda się zdjąć kapa. W kapie TS 5. Możliwe, że T26E4 jest w trakcie ładowania działa. Oj, Buraska chyba jednak nie zdejmie kapa. 7 fragów, 6000 uszkodzeń. No, fajnie by było, jakby Buraska nawet z heka mu walnęła po gąsienicy czy cokolwiek, żeby tam zdjąć, ale my chyba już nie zdążymy. Buraska na szczęście zdjęła tego kapa i został się już T26E4 osamotniony. Nie był widziany przez całą bitwę, więc może być po prostu na awku. Mamy 6700 nastrzelane. Ładujemy golda, bo tutaj żarty się skończyły. Chłop ma prawdopodobnie full HP, a my jesteśmy dla niego na strzał, podobnie jak Buraska. Widzicie, strata 1000, prawie 300 HP. Jest co odrabiać. Buraska, jeśli go dobrze zaskoczy, ładuje mu magazynek za 720, mniej więcej. Ale co do reszty, to jeszcze czas pokaże. Ja bym się tutaj tak na odważnie nie pchał, bo nigdy nic nie wiadomo. Szkoda, że przyjęliśmy ten pocisk od RHM, ale No tutaj ciężko było go nie przyjąć. Jeszcze nie jest wyspotowany ten czołg średni. Pytanie, gdzie on jest? Jeśli byłby gdzieś w bitwie, to raczej już dostałby spota. Czy on jest aktywny? On jest aktywny. Proszę państwa, mamy problem. On jest aktywny. To nie jest bot. Na szczęście Buraska ładnie mu tutaj sprzedała magazynek, ale chyba przypłaci to życie, mam takie wrażenie. Chociaż dobrze tutaj pali wrotki. Za chwilę my możemy jemu sprzedać pocisk. Powinniśmy zająć pozycję taką, żeby się w razie czego schować i liczyć na to, że ten gracz będzie miał problem. Teraz byle skupić. Musimy ładować całkiem dobrze. Został się na jeden strzał. My powinniśmy grać na wieżę. On chyba nie do końca ogarnia, co tu się dzieje. Niestety. Ajajajajaj. Oj, to może być emocjonujący pojedynek. Buraska nam tutaj ładnie pomogła. A my powinniśmy liczyć na odrobinę szczęścia, że on się od nas odbije. Nie trafiamy w takiej sytuacji. To będzie nasz koniec chyba.
In Steel Hunter,
A było tak blisko. Bitwa niestety przegrana, 7000 nastrzelane, 3000 zablokowane. Pojazd moim zdaniem na swoich tierach jest naprawdę porządną i solidną konstrukcją. Bitwa była ciekawa. Mam nadzieję, że wam też się podobała tak samo jak mi. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Zapraszam was do następnych odcinków. Wrzucam codziennie o 17:00. Pozdrawiam was cieplutko. Na razie, do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.